Tutaj będzie szybka prezentacja, jak zrobić yy, z naszego smartfona modem. Yy, przy czym też nie będziemy mogli używać, a czy będziemy mogli używać, je-, jeśli będziemy, to po prostu yy, następne te yy, pakiety wejdą, ale to nie o to chodzi nam, chcemy zagrać w C S A bez lagów i tak dalej. Musimy, wiadomo, że wyłączyć yy, niepotrzebne programy na komputerze. Chyba że komputer to przytrzymie, ale to po prostu chodzi o to, żeby pingu nie było zbyt wyso-, wysokiego. Jeśli nie mamy, tak, yy, pierwsze, modemu przez U S B, chodzi takiego pendrive'a modemu. No takie rzeczy są drogie. E, druga kwestia, też dużo myślałem, e, żeby podłączyć sobie, kupić jakąś e, e, kartę Wi-Fi do podłączenia na U S B do komputera, to też e, swoje kosztuje. E, I co jeszcze? E, no dużo rodzajów jest podłączenia i ze względu na to, żeby nie było pingu, pomyślałem sobie, że po prostu telefon sobie podłączę pod ten jako modem, ale zawsze miałem problem z tym, żeby nie było pingu zbyt wy-, wysokiego. Ping czasami się pojawia, to, czy, to trzeba albo zresetować, albo coś. E, a więc tak, przechodzimy do, e, po prostu do sedna. A więc tak, e, to na początek, wiadomo, e, żeby zrobić z naszego e, telefonu router e, U S B, e, musimy, wiadomo, podłączyć kabel wraz, kabel od, od telefonu do komputera i odwrotnie. Musimy mieć po prostu telefon podłączony kablem do komputera eee, i zezwal-, zezwolić na wszelkie informacje, które wyskoczą na telefonie. Eee, no i tam wyjdą jakieś informacje na komputerze. Eee, dobra. A więc tak, tutaj mamy akurat Samsung Galaxy S dwadzieścia. Eee, I sobie cofamy. Ja sobie wyłączę w tym momencie internet na chwilę. Musimy, wiadomo, że to przecisnąć, y, router U S B, wiadomo, przez kabel. I żeby mieć jako, y, bez lagów i tak dalej, to musimy wejść tak w dane, e, wykorzystanie danych, tak. No i tutaj różne te popierdółki są, więc jedziemy. Tak. Tle działanie, łączenie plon, e, pierwszy plan, łączenie. Nie chodzi nam o to.
Moment, jak to tutaj było, bo tutaj jest już Samsung, troszeczkę inaczej, ale zaraz sobie tutaj ogarniemy. Oszczędzanie mm, danych wyłączony, sieci dozwolone dla aplikacji. O, o to chodzi. Sieci dozwolone w aplikacji, dla aplikacji. To jedziemy tak, tylko dane mobilne, tylko Wi-Fi. Eee, no i w rezultacie tutaj już jest małe wyzwanie. Mm. Możemy sobie po prostu nacisnąć tylko Wi-Fi. Nie będziemy używać Wi-Fi tylko przez kabel, więc nie będzie pobierało nam danych. Tym samym to weryfikuje się jako wyłączenie danych, jak dla mnie. Tak na logikę, bo tylko dane mobilne, no to z danych mobilnych będzie nam pobierać sieci i będzie ping. Więc tylko Wi-Fi, tylko Wi-Fi. Eee, I tak wszędzie ogólnie, po całym tym, żeby nas, nasz telefon się stał modemem, eee, a nie smartfonem, którym można odbierać sobie dane. Więc ja sobie tutaj normalnie włączę dane mobilne Wi-Fi. E, tak pozostawię. I powiem, że to na tyle w sumie. Nic więcej szczególnego tutaj nie robimy. E, tylko pamiętać trzeba. Trzeba e, się cofnąć. Na e, tym jest praktycznie to samo, tylko trzeba wyczytać właśnie, żeby e, dane komórkowe przytrzymujemy, sieci dozwolone dla aplikacji i wszystko zaznaczamy tak, jak pokazałem. Nic więcej. Wtedy telefonu nie używamy, żadne powiadomienia nam nie wyskakują. W różnych telefonach jest troszeczkę inaczej. Na przykład w, w Oppo mamy także sieci dozwolone i po prostu yy, mamy nie tylko Wi-Fi, dane mobilne, mamy jeszcze opcję wyłącz. Ja sobie taką opcję zaznaczam zawsze. Yy, no teraz używam drugiego telefonu, więc yy, na tamtym tele-, na tym telefonie to na, na tym na Samsungu yy, używam jako modem. No i tutaj w sumie nic nie wyłączam, nie skacze mi ping, bo po prostu nie jestem zalogowany na żadnej opcji, zrobione za ustawienie fabryczne. Nie jestem zalogowany, więc danych nie pobiera. Czasami tam skoczy mi ping, ale to jest no sto dwadzieścia maksimum mi skoczyło od czasu do czasu, ale to rzadkość jest. Tak to normalnie sobie gram w gry, bez, bez y, jakiegoś tam specjalnego pingu. Dobra, to na tyle, bez przedłużania. Mam nadzieję, że pomogłem jakoś tam e, w tym pingu. Wiadomo, że trzeba mieć aplikację na komputerze też wyłączone. Niepotrzebne. Dobra, jak to wyłączyć nagranie? Ciach, jedziemy.